Witam, Tomasz Bobrek z Policji w Bytomiu, gościem TVN24. Kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry.
To przejście, które jest za naszymi plecami, można powiedzieć o włosy od tragedii, tak?
Tak, dokładnie. O mało co doszło faktycznie do prawdziwej tragedii. Także tutaj w sobotę po godzinie 18 kilka osób oczekiwało przed przejściem, żeby przejść na drugą stronę. W tym momencie kierujący samochodem osobowym, to była Toyota, prawdopodobnie stracił panowanie nad tym pojazdem, wpadł w poślizg, obróciło jego samochód i uderzył w te osoby, które stały na tym przejściu. Tam dwie osoby zostały poszkodowane, 36-letnia kobieta oraz 30-letni mężczyzna.
Są poważne obrażenia?
Tutaj po udzielonej pomocy zostały osoby te zwolnione, także tutaj nie było poważniejszych, tutaj nie wymagały hospitalizacji, więc nie było poważnych obrażeń. Tutaj ten kierowcą okazał się 31-letni bytomianin, w organizmie miał ponad promil alkoholu, także tutaj został zatrzymany, następnego dnia został przesłuchany, przedstawiono mu zarzut. Tutaj prokurator zastosował wobec niego dozór policyjny oraz poręczenie majątkowe w kwocie 2000 zł.
Ta sprawa się już zakończyła, czy ona będzie miała jeszcze swój bieg? Czy jeszcze ten mężczyzna, wobec niego będą wyciągane jakieś konsekwencje?
Tak, no tutaj zależne będzie od obrażeń, jakie tutaj te osoby będą miały. Tutaj poczekamy na dokumentację medyczną, więc ta sprawa dopiero nabrała swojego tempa.
Będzie to kwalifikowane jako kolizja, czy jako wypadek?
To już zależy od obrażeń.
To jest tak, że ten mężczyzna wpadł w poślizg, czy on nagle zjechał?
A czy prawdopodobnie sytuacja wygląda w taki sposób, że nadmierna prędkość, tutaj ciężkie warunki na drodze, tutaj samochód, z tego co ustalono, samochód wpadł w ruch obrotowy i tutaj bokiem uderzył w te osoby, także tutaj nie należy, prawdopodobnie była ta prędkość
Te osoby widziały ten samochód, prawda? Jak on podjeżdżał do nich i ześlizgiwał się w ich kierunku.
Tak, dużym prawdopodobieństwem jest, ponieważ te osoby stały przodem do tego przejścia, a samochód nadjechał z lewej strony, więc automatycznie te osoby mogły prawdopodobnie ten samochód, ponieważ z kilku osób dwie osoby zostały potrącone, a reszta osób zdołała uciec.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Tyle pan Tomasz Bobrek z policji w Bytomiu. Zatem o włos od tragedii. 10-osobowa grupa, która stała na przejściu dla pieszych, samochód w nich uderzył. Na szczęście te obrażenia tych dwóch osób okazały się niegroźne. No i tutaj nie doszło do tragedii.